Rozpoczęła się kolejna kadencja starosty powiatu tarnowskiego Romana Łucarza. Na drugiej sesji powiatu zapytaliśmy starostę o to, jak będzie wyglądała współpraca z nowo wybraną radą.
To, co się zaczęło już nawet na pierwszej sesji, widać, że współpraca będzie bardzo dobra. Koalicja w tej chwili jest bardzo liczna, dwudziestu dwóch członków jest koalicji Prawa i Sprawiedliwości i Polskiego Stronnictwa Ludowego. Po ostatnim głosowaniu nawet widać, że dołączają do nas jeszcze z pozostałych ugrupowań pewni i radni, więc myślę, że to będzie bardzo dobra rada i bardzo dobra kadencja i myślę, że będzie merytoryczna. Była wszystkim zgoda w Radzie, żeby były, jeżeli są wnioski, jeżeli są uwagi, to żeby konstruktywne, merytoryczne, a nie było to typowe bicie piany. Myśmy się już sprawdzili przez te dwa lata ostatnie, to była troszkę poszerzona koalicja, bo jeszcze z Platformą Obywatelską, ale myślę, że te dwie partie zawsze się dogadali, dogadywali, zresztą znamy się już, to, to są w większości radni, którzy już byli w tamtej kadencji, więc jeżeli się dogadywali w tamtej kadencji, myślę, że i tak będzie w tej kadencji, bo to są ludzie, którzy są znani w swoim środowisku, ludzie, którzy pracowali dużo dla swojego środowiska, no ludzie, którym leży dobro powiatu na sercu. Dzisiaj na naszej dzisiejszej sesji mamy ślubowanie czterech radnych, dzisiaj mamy nowych, przyjmujemy do swojego grona. No to oczywiście wynikało z tego, że niektórzy radni, którzy uzyskali mandat, musieli zrezygnować, musieli się go zrzec, bo zostali albo burmistrzami, albo wójtami w powiecie tarnowskim, dlatego też dzisiaj mamy, dołączają do nas trzy panie i jeden pan. To jest bardzo dobry prognostyk, dlatego że w pierwszym tylko, w tym pierwszym wyborze tylko jedna pani została radną. Na dwudziestu dziewięciu radnych tylko jedna pani, pani Barbara Gniadek została radną powiatu tarnowskiego. No dzięki temu właśnie, że były takie, a nie inne zmiany, tych radnych pań będziemy mieli w tej chwili cztery w Radzie Powiatu Tarnowskiego.
Nowym przewodniczącym Rady Powiatu Tarnowskiego został Paweł Smoleń. Jakie zadania stoją przed nową radą?
To znaczy tak, patrząc w perspektywie czterech lat, to jest sprawy finansowe, to znaczy budowa łącznika autostradowego i mostu na Dunajcu. Tutaj musimy jako Rada dobrze współpracować z zarządem, żeby, żeby przynajmniej w tej kadencji Rady rozpocząć tą inwestycję. Ważną rzeczą jest też, przed którą staniemy, jest sprawa reprywatyzacji, to znaczy zwrotu majątków dawnym właścicielom, w których teraz mamy jako, jako powiat swoje D P S-y. To jest też bardzo trudna sprawa. Zgłaszają się niestety poszczególni dawni właściciele tych budynków i z tą sprawą w perspektywie tych czterech lat też będziemy się musieli, musieli zmierzyć. No i na pewno nie będę oryginalny. Nowa perspektywa unijna. Uważam, że powiat jest dobrze przygotowany do tego jako, jako instytucja. Jest wiele wniosków, wiele inicjatyw, które czekają tylko na, na nowe rozdanie pieniędzy unijnych. I, I wydaje mi się, że to są te trzy najważniejsze sprawy. Przede wszystkim dobra współpraca z zarządem. My jako, jako rada, jako radni musimy, musimy być jednością po prostu, żeby, żeby wszystko układało się po myśli tutaj i zarządu, i rady.
A czego przewodniczący życzy sobie i nowej radzie?
Przede wszystkim wyrozumiałości i, i spokoju. Spokoju dla siebie i, i dla radnych też, żebyśmy mieli, no powiem, taki komfort pracy, bo żadne kłótnie, żadne niesnaski do niczego dobro, dobrego nie prowadzą. Na pewno można, może być, i to jest logiczne, może być różnica zdań, możemy się spierać, ale jak dochodzi do y, jakichś ważnych decyzji, to musimy być jednością. Nie możemy być po dwóch stronach.